Hello, what's up guys? Cześć i witajcie, tutaj Kamil, dobry wujek. Czy raczej dobry wujek Leonidas, Uncle Leonidas. Nowy nick, nowe, nowe doznania, to jest West i będziemy sobie próbowali grać. Oczywiście, jak widzicie, zero runek, zero czegokolwiek. To jest zaczynanie przygody na serwerze, jakim jest West. Więc żeby nie było źle, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
To Summoner Summoner's Rift.
I podwójnie mi dźwięk leci przez tego wszystko, przez głośniczki i zobaczę ogólnie, jak to będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że wszystko się uda tak, jak powinno być. Tutaj Warwick sobie wybrał coś, chyba na jungle będzie chciał iść. No ale nigdy nie wiadomo, jak to będzie wyglądało sobie. Dwóch A P. Nie, nie, on idzie A D przecież. No czekaj, to fall back, so to go jungle.
Thirty seconds until minions minions spawn.
You, you, you are kidding me? I said top first in lobby.
Minions have spawned. Spawned.
Du, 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 du.
Armed and ready.
Dobra, nie interesuje mnie to, że on sobie powie, że nie chce być, ale ja jestem tego e, zdesperowany do tego, żeby grać sobie na linii, którą jest top, tak dobrze nam znany. Na tym koncie pra, pra, mam czwarty level, to nawet nie jest trzydziesty, żadna dywizja.
Armed and ready.
A patrzmy, co tu nasz ziomek chce robić. E, nie trafiłem w minionkę, ups, przepraszam. Hmm.
Yes, sir.
To będzie problematyczne z nim tutaj. Muszę poczekać do drugiego, aż będę miał tą trutkę, bo on teraz ma nieco więcej damage'a niż ja. Zdecydowanie. Eee.
First blood.
Dobra, teraz mamy już coś do roboty. Dobra, ziomeczku, nie podchodź mi tu nawet.
Reporting in. In.
Taki byłeś pewny siebie, no chłopie, no chłopcze.
Swiftly.
A. Oj, co to był za spadek jakiś F P S-ów? Ktoś tu mi przychodzi. Jinx przyszła. Skąd ta Jinx się tutaj do nas udała? Och, trzeba będzie jakoś być bezpieczniejszy, mi się wydaje.
An enemy has been has been slain.
Nie, nie trafiłem, nie użyłem tego. Jinx ma tutaj większy zasięg, a ty Master za bardzo mi tutaj zaczynasz puszować. Hmm. No podsuwają mi się pod tego, no to co ja się będę? Co ja będę?
Yes, sir.
Master, przestań proszę cię puszować, no bo ty mi tutaj tylko psujesz całą rozgrywkę i zabawę.
I'll scout ahead.
No będzie mnie tak z tej rakiety obijała, ale na szczęście już nie ma żadnej rakiety.
That's got
Uda mi się? Nie. Nie. Czemu te spadki F P S-u są? Ja mam w ogóle tak mało farmy. Strasznie <laughs> dziwnie, bo jestem przyzwyczajony do tego, że jak zawsze miałem runy na innym koncie, na innym serwerze przede wszystkim, to mógł mieć więcej H P, a tutaj no niestety to tak nie wychodzi. O, masz na jedną bombę, gratulacje. Eee. Zdechnij master, a potem ja się zajmę wszystkim. O.
Armed and armed and ready.
Jak na razie dominuję zdecydowanie na tej linii.
Killing spree.
I'll scout ahead, ahead.
No.
Double kill. You have slain an enemy. Enemy.
Ha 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 ha. I have slain the enemy. Nie no, tutaj już mnie nie złapie coś, to on by mnie nie gonił nawet. Biedny Garen, a mnie stać sobie, żeby kupić sobie Morellonomicon, bo przede wszystkim chcemy mieć redukcję cooldownów, będzie nam potrzebna, gdyż chciałbym się zrobić, mieć jak najwięcej grzybków i jak największą pompę w łapie. Więc ten speed attack tak do końca mnie nie interesuje, mnie tu będzie interesowała, interesowała pompa w łapie, czyli pompa z moich umiejętności.
An ally has been slain.
<clears throat> Żeby nie było źle, na razie mój team daje fulla. Nie wiem, jak to się dzieje na tym Westie. No ja to jestem na tym East Nordzie, tam mam trzydzieści, tam coś próbuję działać na tych meczach rankingowych, wychodzi różnie, ale ostatnio właśnie zadowolony wyszedłem z inicjatywą, gdyż miałem tam na koncie, yy, grałem sobie rankeda i siedemnaście pięć skończyłem talonem.
Ziomuś. No przestań to puszować.
Unstoppable.
Yes, sir.
No, nic mi nie zrobiłeś, co? Oślepiony byłeś. Sukwo. No nie.
I'll scout ahead.
Patrz, jak te debile puszują. No i on chce mnie. Dawaj, leć.
An enemy has been slain. Slain.
Armed and ready.
Your team has destroyed a turret.
No i chuja wyszło. Dobra, taka dziwna akcja. Garen chciał coś zrobić, niestety musiał, był zmuszony do ucieczki.
An enemy has been slain.
Spierdalaj stąd, master, skurwysynie zajebany.
Two, three, four.
No spierdalaj, debilu, sam byś tutaj nic nie zdziałał nawet beze mnie. <clears throat> Ale dobra. Oni mają junglera? Nie, nie mają junglera, więc tutaj nie będę musiał się yy, męczyć, żeby coś postawić.
I'll scout ahead.
Gdzie bym mógł postawić tego grzyba? A, se pierdolę na start tutaj. O P, A P. O, o nie, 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 Garen, nie, zostaw mnie, zostaw. Nie padnę na takim low. Nie, nie padnę, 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 kur...
An enemy has been slain. You have been slain.
Ja pierdolę. <clears throat> Nie wierzę. Na czwartych levelach padłem. Ja będę musiał wam pokazać moje w ogóle statystyki na tym koncie, bo zdecydowanie one lepiej wyglądają niż jeżeli, niż jeżeli bym normalnie grał sobie. Pierw chciałbym ten jednak Morelonomikon, jak to się nazywa? Morelonomikon złożyć sobie, tak. Tak, zajebiście! Ale żeby to nam wyszło, to pierw musimy sobie, nie wiem, to zrobić, żeby hajs się zgadzał.
An ally has been slain.
Yes, sir.
Nie mam za bardzo nic, ale lecę. Jezus, mam takie <laughs> statystyki, ten Master jeden zero w ogóle, która jest minuta gry, jest jakoś dziewiąta z czymś, a ja mam dwadzieścia farmy, to jest w ogóle już koszmar. Jakbym był sam na linii, by mi lepiej szło, mi kurwa zaczyna coś to w ogóle. A poza tym nie mam damage'a zbytniego, żeby cokolwiek tam zdziaływać. O.
Shut down.
A Master jest y, tępą pałą. No chodź tu, żeż.
You have slain an enemy. Double kill. Kill.
Dziękuję, double kill dla mnie. Aż z grzyba pierdolne. Tu z wrażenia grzyba se jebnę. Tu z wrażenia K S! Nie wierzę w tych ludzi. Kill steal. Nie, nawet nie będę odpisywał. Dobra, wyszło jak wyszło, mam double killa. Może przepusz...
Your turret, turret has been destroyed.
Prze, może przepuszuję tą wieżę troszkę. Nie mam many zbytnio, ale mam hajs. Hajsu sobie nazbierałem teraz. Spróbuję to jak najszybciej przepuszować im, bo mnie wkurwiają te chuje zajebane. Będę się pierdolił w tańcu, a ja nie mam...
Armed and ready.
Killing spree.
No kurwa, nie wierzę w tych tempaków. Napierdalaj w niego przecież, no czego ty się boisz, chuju zajebany? Przepraszam, że ja tak klnę na nich, ale no drażnią mnie już.
Yes, sir.
O, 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 o! Mam tu jakieś problemy. Aaaa! No, za, zajebaj go. No, dawaj, jedziesz.
An enemy has been slain.
Master. No, chciałbym to skomentować. Ale będę kulturalny? Nie zrobię tego. Oj nie.
Armed and ready.
Po prostu pójdę przed siebie. Gdzieś wieżę straciliśmy. Lux, Lux, jak ty jesteś nafidowana? No, gówno, jesteś ścierwem jebanym, a nie nafidowana. Dobrze, że Panteon tutaj coś nam robi. Jinx się stara, mało farmy, ty jesteś w końcu A D carry. To kto jest A D carry u nich? Przecież Panteon z Jinx był na bocie. I don't care. Dobra.
Up, two, three, four.
Spróbuję się przejść tędy i zrobić zaś dubla. Znowu, zaś, kurwa. Śląska kotko, moja pikna kotko.
An enemy has been slain.
Eee...
Armed and ready.
Ally has been slain. Rampage.
I powiedz mi, że to był K S, to ci w mordę zajebę. No. Powiedz, czekam na ten czat twój chuju. Przede wszystkim muszę farmę sobie odtegować. Eee... Marnotrawstwo, ale muszę nadrobić.
That's gotta
Ach. Trudno, ale myślę, że wieżę teraz ogarnę sobie. Tutaj będą wychodziła ta farma, to ja ten...
I'll scout, I'll scout ahead.
An ally has been slain.
A, bo to tylko w jednego teraz trafiłem. No to tak na przypał trochę, chujowo. Ale dobra, towera tu nie...
Two, three, four.
Ała, kurwa, umieram. Cześć, Jinx.
Destroyed a turret.
No, powiedzmy, że to jej wyszło, no.
I'll scout ahead.
An enemy has been slain. Double kill.
No, w końcu coś ci wychodzi, jebańcu. <clears throat> Ale nie będę tutaj za bardzo klnął sobie na nich, niech pomyślą, że to oni kierują tą grę, a nie ja. Żeby się tak pewniej troszkę poczuli. O! Szykuje się coś, patrzcie. O P Jinx, kurwa, ja zrobiłem Q, autoatak i ona już nie ma połowy H P. Czy to jest poważne? Ej, z czemu mi... A, bo pod towerem jeszcze, to dlatego może. Pa, jaka akcja. Zdechniesz? Nie zdechło od truty, szkoda. Ale to pewnie niewiele jej zostało w sumie, no bo kurwa ile można mieć H P, nie? W końcu. Ale dobra, żeby się za bardzo nie wkurwiać na nich jeszcze, tutaj zaraz będzie trzeba fallbacka jakiegoś pierdolnąć, bo no już trzeba. Żeby mnie tower nie pierdolnął, bo jestem na dwa strzały od towera. <clears throat> Eee... No chuju. To nie było na ciebie ten grzyb, tylko na... W ogóle ja nie stawiam tych grzybów, nie wiem czemu. Chociaż wiecie co? O kurwa, Jinx! No brawo ci bić teraz czy za pięć minut, bo ja nie rozumiem. Chwila, ja sobie tu muszę zagrzybować teren, muszę kurwa wiedzieć, gdzie czuć się pewnie, a gdzie mam się czuć chujowo, więc sobie stanę jak na razie w tym miejscu i się cofnę po prostu. Ja się tam nie wpierdalam, ta Jinx raz we mnie na, dwa razy we mnie pierdolła i... Nie będę robić takich kurwa, wiesz... Wiesz jak jest, stary. Hmm.
No ten nóż, on, ten ząb kurwa na szora by się można było zrobić też, ale... Pierw nie wiem, czy jebać tą maskę, czy nie jebać tej maski, chociaż mi daje w chuj, to ja bym sobie chciał kupić to. O, przepraszam. <clears throat> Wiecie co?
Enemy rampage.
Jebać tą maskę, bo oni mi gówno robią, ja sobie kupię drugą tą książkę.
Team has destroyed a turret.
I troszkę potek. I... A, tam zniszczyliśmy. No i dobra, napierdalamy dalej, ja się niczego nie wstydzę. Mm, myśl albo chuj. I ty se tam radzisz, stary, ja idę na tego mida. Czemu ty się cofasz, kurwa? Ty jesteś Master G. Ty ją składasz, stary, na combo. Co ty robisz, kurwa, zjebie jebany? Nieważne. My tu nie mamy towera, ja to będę teraz chciał odpuszować troszkę. We coming two minutes. Co, kurwa? Co on do mnie ziom... Co ten ziomek do mnie gada w ogóle? Czy wy to rozumiecie?
Your team has destroyed a turret.
Zamknij mordę, wąski. Eee... Wyjebane w to lasthitowanie teraz, ja chcę tylko tower przepchnąć. Eee, I zaraz sobie zapierdalam na tą Jinx.
An enemy, enemy is unstoppable.
Tylko pierw rozjebię tower. Eee, oni zniknęli, zaraz mi tu Lux pewnie wyskoczy. Myślę, że dałbym, byłbym w stanie rozjebać tą Lux. Ta Lux ma pięć jeden, tak samo jak ja, to źle. Widzę, że ona nie jest też taka nieogarnięta, tylko ona daje ogólnie fulla.
Your team has destroyed a turret.
Oni na szczęście nie podbiegnęli mi, nie podeszli mi do towera jeszcze, ale nie wiem, czy zdążę tam podbiec, bo w sumie ja ją rozpierdolę. Ale no jak to wypadnie, to nie wiem, jednego grzyba tu jebnę.
Your turret has been destroyed.
No i tyle było słychać o naszej Jinx, no. Rozjebała mi towera, no ale co mi po tym towerze? Skoro ona nie ma dwóch... Ej, nie, ma! No trzeba spiąć rowkę, bo ten meczek już strasznie długo trwa, siedemnasta minuta, ja zwykle na tych poziomach w tej minucie kończę. O, przy nagraniu jakoś się dziwnie długo bawię. O, jebnę sypotę. Nawet dwie, jedną taką, jedną taką. Tadam, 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 tadam.
I'll scout ahead.
Dubi dubi dumba, dumbi dubi dumba, dubi dubi dumba, dumbi dubi dumba. To ja już znożący ssak, który rusza na akcję. Dubi dumba, dumbi dubi dumba. No, zdychajcie, skurwysyny. <clears throat> Ja tutaj robię sniki akcje. W ogóle grzyby stawiam jak pojebany. Jestem popierdolony wręcz. Ej, co jest? Ja chcę grzyba jednego.
No, zaraz reda mogę w sumie wpierdolić. To jest... To są levele, gdzie tutaj się nie używa po prostu czegoś takiego jak blue czy red, rozumiecie, nie? A zaraz sobie sam po prostu zacznę to robić. Tak samo Dragon służy za ozdobę na mapie. Barona, to znaczy, o, Barona to by jeszcze ruszyli, bo Barona to z filmików oglądają tam Pokemony i widzą, jak grają, to kurwa wiedzą, że Barona się od czasu do czasu robi, ale to rzadko. No, a tak to poza tym to kapa, to nic nie ruszają. O, przybiegli już moi kurwa wojownicy. Eee...
Two, three, four.
Your team has destroyed a turret.
Mhm.
An enemy has been slain.
Swiftly.
Nie wiem w sumie, czy rozjebać im już to wszystko w pizdu, czy dać im troszkę fory. <clears throat> No, przybiegłem już tutaj, kurwa, żołnierz.
Armed and ready.
Wow. Wow, O P, Jinx, jaka ty jesteś O P, kurwa, dzisiaj. Dzisiaj wyjątkowo wymiatasz mnie. Eee, dobra, no tak by the way, to napierdalam im zaraz inhibitor, no i skończy się Dzień Dziecka, kurwa. Karam botów, nie szanuję tych ścierw pierdolonych, bo to są takie low levele, że to nawet nigdy do brąza nie wejdzie, kurwa, bo hasła nie znają, ptaki latają kluczem, ale chuja, error nie działa. No i Jinx. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, wygrałem! Dobra, już myślałem, że mnie rozjebie, nie? Ale uwaga, bo tutaj jest już się niebezpiecznie robi, ja sobie poustawiam te grzyby, ale... Kurwa, nie wiem.
An ally has been slain.
Chyba nie mam takiej pompy w łapie jeszcze, żeby tak sobie robić coś tutaj. Moje minionki mi tu za bardzo nie chcą przyjść. Wyjebane. Nowa dieta bananowa. Bułka z bananem, do tego, wiecie, jakiś jogurt naturalny dobry, no i pompa jest, pompa jest, kurwa, napierdalacie dalej. Animal Rage, Animal Pump, ale bez, tylko dla twardzieli jest. No i się jedzie, no kurwa. No to na takich levelach to każdy powinien wygrać, to znaczy, tą grę nie trzeba mieć skilla w tej grze, wystarczy mieć czas, w niektórych momentach wręcz mózg trzeba tylko mieć, a niektórzy gracze wykazują wręcz brak jakiegokolwiek mózgu, a ja zaraz padnę od minionów, ale lepsze od minionów niż od tego. Ja sobie tak to napierdalam ten tower i nikt nie ma zamiaru do mnie przychodzić, no to przepraszam bardzo, ja nie mam nic przeciwko, że oni mi tutaj przyjść nie chcą, ale rozumiecie, ja zaraz napierdalam właśnie inhibitor z drugiej strony, ale zanim to nastąpi, to się cofnę.
Bo wiecie, karam i pierdolę boty, a nie na odwrót, więc żeby nie paść, bo jednak na tym poziomie zdrowia to nawet jeśli by się na mnie w pięciu rzucili, to i tak padną, no aż tak dobry to chyba nikt nie jest, żeby z takim H P się ładować na pięciu, czy na przykład na czterech. Więc yy, buty już mam, ząb tego skurwysyna też zaraz będzie. Mm, dobra, jest ząbek, tą maskę teraz mógłbym sobie zrobić. Faktycznie mógłbym mieć coś na H P w tym momencie, bo to jest już taki poziom gry, gdzie oni spróbują coś tam więcej napierdalać we mnie, ale... No jak to wyjdzie, to już sam nie wiem. <clears throat> Ale nie no, jest okej, kurwa, nie fiduję za bardzo. Farmę próbuję trzymać, ale nie wychodzi, ale... No chuj, no dobra. Teemo to i tak nie jest postać, którą za bardzo tam im gram. Zajebałem tego topa w tym, w, ty, w tych grzybach, a mida to nawet nie pomyślałem, żeby ruszyć, taki ze mnie słaby gracz. No ale widzicie, oni coś tutaj napierdalają. Nie wiem po chuj tutaj grzybuję, skoro oni i tak tu nie będą chcieli mi przyjść i... Może zamknę mordę. O, kto tu reda zrobił? Warwick, a to jungler to. No kurwa musi coś robić, nie? W tej dżungli. No, stójcie pod tą wieżą, jebane M postrzały. No i co jest? Nie czekacie na minionki? Czekajcie na minionki, napierdalamy ten tower i... Wiecie, jakie jest akcja, reaktywacja. Ja nie chcę mi wejść w grzyba. A ja to specjalnie grzyba postawiłem dla tych minionków, no. Dobra, napierdalaj w niego, lepiej w niego niż we mnie. Eee, <clears throat> nie chuj, kończymy chyba, nie? No. Co oni mi tutaj chcą jeszcze zrobić? Co, coś, coś, chcą mi coś udowodnić, czy co? Też widziałem różne fajne akcje w szóstej minucie napierdala inhibitor. Jak w szóstej minucie na mnie by wyskoczył super minion, gdzie ja mam w szóstej minucie, nie wiem, czwarty level, a taki super minion, to on kurwa by se ten super minion, o ten skurwysyn, to by se pentakilla na nas kurwa w dupie. Ja, ja pierdolę, inhibitor rozjebany. To jest G G W P, dziesiąta minuta, tak już wtedy sobie myślę. No chodź tu skurwielu. Widzisz jaki jest damage, ci napierdalam. Nawet nie wychodź z tego skurwielu, patrz, grzyb ci pierdolę na respie, co ty na to chuj. No, także to był jeden mecz z League of Legends, myślę, że sobie jeszcze jeden nagram zaraz, bo czemu nie, bo to są, wiecie, karać botów, jebać ich, H W D P. No i strzałka panowie, yo, i panie.